Kamery poszły. Czekaj. Wszystko gotowe? Chyba tak. Kurczę, mikrofon. Witam serdecznie. Dzisiaj gra ze mną Max. A to jest kolejny odcinek z trybu adwersarza. Więc zaczynamy. Tylko czekamy, aż się zacznie. Ej. Czekaj. Kurczę, nie jestem z tobą. <laughs> A co to w ogóle jest, bo nie wiem.
No.
No to jest to samo co ten, że jedna drużyna musi, jedna drużyna jedzie autami i musi zabić drugą drużynę, która...
A. Co mam? No od tam 6 czy tam 5 miesięcy. Czekaj, gdzie? Jezus Maria! What the f... To gdzie mam je? Co? Czekaj. Co? To...
No.
Gdzie ja mam niby wylądować? Przepraszam bardzo. Co?
No.
What the... Czekaj, bo ja nie za bardzo zczaiłem, o co tu chodzi.
No musisz
To jest takie trochę...
No co?
A gdzie mam zjechać?
No mówię, kurwa.
Halo, proszę nie przeklinać.
No i chuj, dostanie demonetyzację.
Czekaj, ale gdzie mam zjechać, bo ja...
Tak to wytnie.
Znaczy... Dobra.
Tak to wytnie. No.
Chyba złą osobę dodałem. Chyba.
No bo no robiłem sobie sesję, no i niszczyłem jakieś frajerskie deluxe, który mnie chciał zajebać, lasera i chuj, dostałem dunca, kurwa.
O Jezus.
To kurwa, no i się wkurwiłem, no i sobie grałem trochę, napierdalałem się z innymi na Dunsie.
Gdzie wy zmierzacie?
Trochę grałem na Kasiasnicę, dostałem Dunsa wczoraj.
Ty, a gdzie jest...
Kurwa, zginąłem.
Co się tu...
No tak, wczoraj. Dalej go mam.
Jezus! Czekaj, co się tu dzieje?
No bo ora się z lasera, niszczy się frajerów, kurwa. Ja se tak fajtuję z tymi frajerami, że oni kurwa od razu giną z bomby i chuj, dostajesz dunsa.
A umiesz gadać normalnie?
Kurwa. No nie umiem. Nie nauczyli mnie w przedszkolu.
No właśnie. No właśnie widzę. Granat czeka.
No pojebany jestem generalnie. Zawsze jestem pojebany.
Trzeba wyciszyć.
No.
A mnie na YouTubie nie słychać, to spokojnie. To mnie nie będzie słychać, ten demon nie dostaniesz tak prędko.
A, bo udostępnianie głosu masz włączone, tak?
O ja pierdzielę.
Oj. Czekaj, bo ja nie... Czekaj, bo ja... Co za jełopy. Czekaj, kto jest teraz? Ja za bardzo jeszcze nie chcę tego trybu, ale się zaraz pewnie przyzwyczaję.
Ej, możemy potem pójść poniżej pasa.
Ok.
A poniżej pasa.
Wiesz o tym, diable, że jak dostajesz jeszcze raz wiosę, to dostajesz na miesiąc, nie?
Sprawdź, czy masz udostępnienie głosu. Masz włączone czy wyłączone? Wyłączone, okej, to dobrze. Aha. Czekaj, bo ja muszę sobie ustawić. Ustawienia.
Ale najgorsze jest to, nie może być chociaż w 15 sekundach morderstwa.
Obraz.
Wtedy to demonetyzacja jest. Co jest? No czemu ja heada dostałem autem?
A jak ja mam tędy jechać? Jak mam przejechać was?
Próbujesz tym autem. Możecie się nie bawić tym mikrofonem?
Kto się bawi mikrofonem?
No nie wiem właśnie.
Aż ja słyszę. Co ja robię? Co się tu dzieje? Nie, nie chciałem wysiąść.
Nie zabijesz mnie, bo was zabiję.
Nie no kurde, abym poszedł szczerze.
No kurczę, nie chcę wysiadać, no.
Diablo, jak ty z nami grasz, jak masz donsa?
Nie ma.
Ej, ja chyba wolałem tamten tryb, co mi, no, z Maxem, O, normalnie tam były rampy, a tutaj nie wiadomo co.
No to możemy tam zagrać.
Nie, możemy poniżej pasa! Poniżej pasa zaraz zagramy, dobra?
Można.
A o co w tym chodzi? A o co w tym chodzi? Ej, o co w tym chodzi?
Ja mogę wytłumaczyć, że patrz.
Że trzeba się pchać między sobą.
Takie są jak... Co, jest coś tam takiego jak perki, czyli ulepszania. Na przykład, nie wiem, jak weźmiesz jedną perkę dla nas, to na przykład, nie wiem, my nie będziemy mogli was widać na radarze.
Nie.
Nie, normalnie, nagrywaliśmy chyba.
No, nagrywaliśmy. Chyba, nie wiem, dwa.
Albo nie wiem, można być tam bestią też, to najlepsza perka.
RPG są w ogóle.
Nade mną. <laughs>
Nie, przejechałem Simona.
A ja żyję nadal. Co za...
Dobra, KD
Takie średnie to. Takie 2 na 10.
mi rośnie za
Po tych rundach jedziemy na poniżej pasa, no bo poniżej pasa jest lepsze.
Albo sumo jest spoko. Możemy sumo zagrać.
Nie, tamten poniżej tego.
Nagrywaliśmy wczoraj.
A poczekaj, co to było poniżej pasa?
A myśmy nie nagrywali poniżej pasa czasami?
Nagrywaliśmy, ale możemy inne tryby jeszcze tam na statku.
A eskortę nagrywaliście?
Chyba. Z tego co wiem, chyba nagrywaliśmy.
Ej, Diablo.
Wiem, jeden.
Dużo tych było. Dużo tego było.
Poniżej pasa. Chodzi tam o to, że masz coś takiego jak perki na mapie. No i perka to jest takie ulepszenie, tak? No umiejętność. No i na przykład, nie wiem, jak weźmiesz perkę mroku, to nie będziemy mogli was widać na radarze. Albo jak wezmę ja bestię, no to będę bić bestię.
DJ! DJ! Ale DJ!
Czy jak ja mam stąd zejść? Jak ja mam stąd zejść?
Nie ma.
W sensie no, wejść z powrotem.
Nie no, uwielbiam.
O.
A chcesz się przekonać, że się bije? Nie, biorę granat.
To jakaś Hiroshima, to jakaś Hiroshima jest. Co to jest?
Puśćcie ajajaj.
Nie, bo prawa autorskie jeszcze będę miał. Co się...
To jest.
Ja nie ogarniam.
Dawajcie ostro, dawajcie ostro.
What the... Co?
Ale pięknie.
Jakim cudem niby?
Piotruś, pan, chodź tu.
On jeszcze żyje? Czemu was jest czterech, a nas jest tylko dwóch? Takie trochę... A nie, trzech, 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 sorry. Co to było?
Co? Ej, ale Kamstar miał dzisiaj być nowym kotem. Ale luz Twitchu, bo jeżeli on nie zabije wszystkich.
No ja to chyba kurwa, no to chyba nie leciałem.
Wy strzelacie tymi rakietami, no. Dajcie chłopakowi się pobawić. <laughs> Trafić. No traf sobie, no, dawaj. No masz blisko, no kurczę. Nie musiałeś nitra dawać. To byś może coś...
Dobra, nie! Idziemy na poniżej pasa lepsze, teraz stworzę.
Dobra.
A czemu ty tworzysz?
No bo tak.
Ale ty nie masz Grzegorza w znajomych.
Ale co, on do mnie dodacie?
Nie, ja ja dodam wszystkich.
Grzegorza? Nie, bo ja dodam.
Nie.
Zakład?
Słabe.
<laughs>
Max ma znajomości! Max ma znajomości.
Każdy dołącza do ma.
No mam znajomości, mam.
<laughs>
Grzegorz, do mnie dołączajcie.
O Jezu.
O, to jest... To... O,
Też!
to jest wojenka, to jest wojenka. Dołączę się do tego. To jest taka wojenka.
Ale my to nagrywaliśmy.
Ale się niestety nie przesłało, bo ten film miał 6 sekund i za bardzo dużo nie nagraliśmy.
Kurde, to bym wolał poniżej pasa.
No, gramy poniżej pasa.
Poniżej pasa gramy.
No zapraszam was już.
Grzegorz Chmielowiec.
Ja was zaproszę.
Ej, to był tryb adwersarza, to nie?
No. O Boże. Dobra.
Grzegorz Chuwiasty.
To było na tyle. Szczerze, słabe. To było słabe. Nie wiem, kto to wybrał, ale to było słabe.
Twitch Sticks to wybrał, Twitch Sticks.
<laughs>
To zajebisty tryb.
Więc to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.